Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dobra, statko skarmione, samiczka na razie nie je, ale dużo wody piła, także jest dobrze. No, zobaczymy, jak to dalej będzie. Ajajaj, dzisiaj wytatuuję sobie te papudraki stąd. Tutaj samiczka nic nie robi, tutaj samiczce trzeba posprzątać. Ale może to też zrobię dzisiaj, bo tutaj jest tylko do wygarnięcia, tutaj gdzie ona stoi. Troszkę z tyłu, a reszta jest ok, tylko dosypię słomy. Tutaj też muszę dać słomy więcej, bo samiczka już na gniazdko wzięła, przemieliła troszkę. Dam jej świeżej, żeby ze świeżej sobie splatała to gniazdko. No i będziemy czekać na kolejne wykoty. Papudraczki właśnie zostały wydzierane. Każdy ma tatuaż poza czarnym samcem, no wiadomo. <laughs> Teraz mamełka będzie wszystkie wylizywać. <laughs> Nasze miejsce pracy. Nowa rasa w hodowli. Teraz tak nie pada, więc klatki suche, więc karły mogą tutaj siedzieć. No i czekamy na zawiesiki, tak jak mówiłam. Tutaj jeszcze samiczce dościelę i niech sobie tutaj siedzi mała gnomka. Tak się karmi króliki, to jest nowoczesny sposób karmienia. <laughs> Kiedy wyślesz dziecko po miskę, ale miski jeszcze nie dostałeś. Gdzie moja micha jest? No dawaj tą michę, ja czekam na nią.
Micha?
<laughs> No, dziękuję. Teraz możesz wyłazić.
Taka łysa.
No, tutaj na górze też daj. O, widzisz, jak sięgasz już.
Dam.
Teraz tu.
A nie wysypuj.
Mam łyskę. Pełną łysę. I teraz mam.
I tu cię zostawię na noc, dobra? To będziesz spał z nim. On cię nagrzeje.
No ho.
<laughs> Tutaj budowa z samego rana, pełną parą. Jedzonko nasypałam. Nie, nie, gniazdo ważniejsze. <laughs> Tak, Niunia? No, tutaj bardzo <laughs> się przykłada do gniazda.
Tutaj też dościeliłam, żebym mogła sobie spleść na gniazdko. Tam coś wcześniej kombinowała, teraz na razie nic nie robi. Tutaj na górze pojawiają się już zalążki końca, <laughs> jeszcze tylko drzwi. Tamtą szparę trzeba zrobić. No i niedługo przyjdą zasuwki. No i dzisiaj był, też działał i niestety tutaj będę miała mniejsze klatki. Nie będzie po metrze, tak jak chciałam, bo miały być 3 klatki po metrze długości. Niestety dach nam za bardzo opada, no i nie mogliśmy tego dalej przesunąć. Trochę lipa, bo będę miała tutaj szparę. No a ja to chciałam wszystko ładnie zamknąć, no ale jakoś to przebimbam, <laughs> przynajmniej będą miały świeże powietrze. No a tutaj już zabrakło trochę materiału, więc ze sklejki robimy. Ciekawe, jak to się sprawdzi. Nie mam pojęcia. No a byleby było. Te mniejsze klatki będą na po prostu młode. Tutaj będą trochę większe sztuki. No i tak sobie będę trzymać te papudraki. Trochę karzełków zostanie, ale już z karzełkami nie powiększam. Zostawiam to, co jest. Nie wiem, czy hermeliny będę trzymać, bo na razie się nie mnożą, <laughs> także zobaczymy, jak to będzie. Dawidkowi chyba zostawię te dwie niunie stąd. No ta się dała pokryć, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Ta to dzikuska się nie daje pokryć. Tutaj to jeszcze pół biedy z drzwiami będzie, ale tutaj to no źle, bo <laughs> widzicie, jak decha nam odstaje i te drzwi to ja nie wiem, jak my zrobimy. Albo tylko jedne zrobimy otwierane do góry może. O, tak by było wygodniej. To tak chyba będzie ok, jak zrobimy. A gdzieś tutaj sobie zrobię jakieś miejsce na poidło, żeby było. Tył klatek wygląda tak. Tutaj mamy nową, dorobioną część. Tak to sobie wygląda. Właśnie tutaj posprzątałam wszystko, bo tu leżała sterta opon, cegieł i jeszcze ta porwana plandeka. Także trochę tego było. No i jeszcze kupa słomy i siana, które się tam zebrało. A tutaj jeszcze dalej wygląda brzydko, ale to się z czasem zrobi. Na razie ważne, że tutaj mam porządek przed klatkami, bo <laughs> wyglądało to brzydko. No i teraz jak wchodzimy, to mamy na razie tak. <laughs> Tak, tutaj mam jeszcze knebelek taki, żeby mi ta niebieska w razie czego nie wyleciała jak ta szara. <laughs>
Mój rower jest gotowy tam.
Właśnie sobie sprawdziłam gniazdko, teraz się młode rozbrykały. I tutaj patrzę, że jest taka dziurka zrobiona, więc jestem ciekawa, czy któryś z młodych tego nie zrobił, jak próbował się zakopać. Chyba że samiczka tutaj coś próbowała robić. <laughs> Ciekawe. Wszystkie młode znajdują się w gnieździe, także ja tutaj będę patrzeć, czy nic nie wylazło. <laughs> Dobra, tutaj samiczka jest wykocona. Z samego rana się wykociła. Przyszłam rano i wszystko było gotowe. Tutaj samiczka jest przed 12, właśnie się obdziera z puchu, gniazdo ładnie przyszykowała. Puszku już tam jest dość sporo, także trafię na wykot. Właśnie idę sprzątać klatki na drugiej połowie, także tutaj będę sobie zaglądać co chwilę i patrzeć, co tutaj się dzieje. W międzyczasie posprzątałam tutaj samiczce. Idę zobaczyć, jak tam postępy wykotowe.
Tu jeszcze mam do dościelenia karzełkowi, bo tam prawie nic nie ma, także będzie miała już ładnie. No i zaraz zobaczę, jakie klatki to jeszcze posprzątam. Słyszę piski, także samiczka się koci albo już się wykociła. Idę jeszcze do tyłu na chwilę, niech ona z tego gniazda sobie wyjdzie. Damy jeszcze odsapnąć i wtedy sprawdzę to gniazdko. Samiczka właśnie po wykocie. Coś tam się widzę rusza, więc chyba jednego nie schowała. Zaraz ją wyciągnę, żeby nam nie zmarzły. Zobaczę, co tam się wydarzyło. Pochowam i samiczkę wpuszczę za chwilkę z powrotem. Już mam marchewkę dla niej tam gotową. Tutaj bąbelki sobie właśnie sprawdziłam. Wypasione, także niech się ładnie chowają nasze paszteciki. <laughs> Teraz wsuwam marchewę i na tamtej połowie też rozdałam marcheweczkę. Na razie marchewy mam tylko dla kotnych albo wykoconych. Także tutaj na razie się w ogóle żadnych wykotów nie spodziewam. Już jestem prawie po wszystkich wykotach na ten moment, bo jeszcze mam 7 samic do krycia i na razie z tego nic nie ma. <laughs> No i tak jak podejrzewałam, te samice niebieskie to dalej nie są kotne i <laughs> ogólnie może być tak, że za miesiąc będę nim mogła kryć. Moim niebieskim samczykiem będę kryła teraz, <laughs> także, ale to jeszcze za miesiąc. Także na spokojnie tutaj będę próbować z dziewczynami do samczyka jego ojca. No jak się nie uda, to dalej będziemy próbować i później dojdzie jeszcze próby z tym samczykiem. Myślę, że tego młodego samczyka damy do tej starszej samiczki doświadczonej, a pierwiastkę pokryjemy sobie tym. Tak sobie to rozłożę na razie i zobaczymy, co tutaj wyjdzie z samczyka. Bąble wcinają. Na dniach je odsadzimy od matki. Pójdą sobie na mniejszą klatę. Samica zostaje. U mnie zostają samiczki, bo mają swoje klatki. I tak sobie będą tutaj siedziały. No i samiczce damy odsapnąć i zaraz do samca pójdzie. W sensie odsapnąć to tak z tydzień jej dam od młodych. A, już do posprzątania. Ale to chyba jutro im tutaj ogarnę. Chyba że zrobię to teraz. W sumie mogłabym nawet teraz. Na razie maluszki przepajam sulfatyfem, także jak to spiją wodę, to jeszcze u siebie na klatce przez 1-2 dni będą miały też. Raczej jeden dzień i będziemy obserwować, czy wszystko jest w porządku. Dziocha, co ty wyprawiasz? To by się chyba bardzo nudzi, dlatego tą ściółkę tak przekopujesz, ja już wszystko wiem. Za 2 tygodnie wpada do mnie Julka, normalnie nie mogę się doczekać. Dziocha, co ty wyrabiasz? Boziu, ja nie rozumiem tej kobiety. Cały czas przekopuję, już trzecia próba zakacania. <laughs> Więc nie wiem, czy się zakociła, czy z nudu to robi. Może z nudy.
No i ogólnie będziemy robić dla Was z Julką filmik na temat chorób królików, między innymi świerzb i podobne i inne takie, jak sobie z tym radzić, więc myślę, że będzie to ogólny filmik o różnych chorobach, które się nam przytrafiły i jak sobie z tym poradziłyśmy, z naszego doświadczenia, jak sobie z tym radzić, jakie leki potrzebne i ogólnie dużo teorii, praktyki Wam tutaj damy na te filmy, więc wyczekujcie. Tutaj trwała sesja zdjęciowa.
To mój ciapek.
Tak, to ciapek. Ulubieniec mężusia. Tutaj właśnie sobie karmi i męż mówi królik. Ja mówię, co królik? Patrzymy, a tam jeden maluszek pełza, więc wsadziłam go do gniazda. Na <laughs> szczęście był jeszcze ciepły, tak, już kropek.
Kropek. Tamten nazwany został Kropek. Nie? Dobra, ciapek, idź do domu.
Przyniosłam sobie koperek, żeby tutaj samiczkom codziennie po jakiejś dużej garści dawać. Także na razie one szamają sobie to. Tutaj schowam pod klaty. Mam nadzieję, że mi nie wywieje, jak będzie wiało. No i sobie szamkają moje dziołchy. Muszę się już zaopatrzyć w jęczmień. Zostało mi go tylko tyle. Aha, już myszy trochę wyżerają. Tu mam jeszcze tyle owsa i jeszcze taki worek. Granulatu mam resztkę, ale będę niedługo jechać po nowe wory granulatu. Wracam do starego granulatu, którego używałam. Wracam do Unipaszu. Jarek, nie komentuj. <laughs> Tak więc na ten moment jesteśmy po wykotach, przed sprzątaniem tutaj wszystkich klateczek. Ja tylko tą posprzątałam, ogarnęłam. I teraz sobie pościelę tutaj klateczkę i tą klateczkę ogarnę. Wezmę te wszystkie miseczki, które są z tyłu, już wyniosę do piwnicy. Tutaj przyjdzie sobie jakaś dziołcha. Karzełka dam dzisiaj albo jutro tutaj, już z powrotem na klatkę, ponieważ dzisiaj przyjdzie paczka z futerkowe. Mężuś się tam brecha, bo idzie właśnie pojeździć, pośmigać. <laughs> Tak więc przyjdzie paczuszka. Będą zasuwki do drzwi, także sobie już ładnie tutaj ogarnę, przygotuję. Tutaj jeszcze nie wkładam żadnych króliczków, bo mam tutaj jeszcze za duże szpary. One będą zrobione z czasem, jak tutaj zaczniemy robić klatki. Na razie jeszcze nie ma teraz czasu, żeby przyjść dokończyć. Tam inne fuchy ma do pokończenia. Tak, na razie mi akurat tyle klatek starczy. A nie, przecież ja chciałam młode oddzielać. I mogę to właściwie nawet dzisiaj zrobić. Tylko gdzie ja je dać? Chyba na tam dół je dam. Karzełka dam do góry, a te maluchy dam tutaj na sam dół. One nie będą się aż tak musiały schylać do poidła, więc tak będzie najlepiej. No i tak zrobię. I wtedy tą dziołchę tutaj sobie dam.
A może tą naszą Francę, która nie chce się dać zakocić, przeniosę sobie do mniejszej klaty. Michy zapakowane. Tutaj dościeliłam, bo ja tutaj też niedawno ścieliłam, więc tu tylko jest dościelone. To będzie akurat klatka na takie maluchy, bo tutaj jest niżej. Tu mam 50 wysokości, a tutaj jest o wiele niżej. Widać, jaka jest różnica, nawet po samych drzwiczkach. Na początek będą tak, później rozdzielę samce, samice. Tu mam akurat pół na pół, także będą miały miejsce dla siebie. Tutaj będą na dwóch poidełkach, także maluchy sobie będą spijać i z tego, i z tego, bo no trochę ich tutaj siedzi, <laughs> aż 6. Także się przyzwyczają, odsapną, to oddzielę dopiero później samczyki, ale myślę, że tutaj, żeby tylko chociaż tą dechę tutaj wstawił, to wtedy samczyki pójdą sobie tam na dół. Takie małe drzwi wyszły, bo gruba decha jest na górze, a ogólnie mają sporo miejsca dla siebie. W sensie wysokościowo, bo na razie mają trochę ścisk, <laughs> bo jest ich więcej. To są klatki, które robiłam specjalnie na odsadki, także tutaj będą i karzełki, i młodsze sztuki. Gdy odsadzicie młode od matki, to często można zaobserwować rodeo. Wszystkie po sobie skaczą, wszystkie nagle chcą dominować, także to jest całkowicie normalne i się nie przejmujcie, że tutaj do czegoś dojdzie, bo to tylko takie przepychanki są. Tak samo jak łączycie mioty, to też zdarza się właśnie taka sytuacja. Mam już paczuszkę, mamy nowe specyfiki do testowania w celu wsparcia funkcji rozrodczych samicy i samca, w celu wsparcia libido i rui i w celu szybszych regeneracji po wykotach. Także będziemy to ładnie testować, zobaczymy co i jak. No i najważniejsze, zaczepy przyszły i będę mogła sobie już tam ogarnąć. Ja przemeblowałam już sobie króliczka tam, to jest 0. Tam się patrzcie, to jest zerówka. <laughs> Jakby was tak bardzo interesowało. Tam są moje pimpy. Zrobimy niekoniecznie dzisiaj, pewnie jutro, bo dzisiaj nie mogę, teraz już idę, będę zajęta bardzo namiętnie. Mamy tutaj super <laughs> ciasteczka. Te ciasteczka są super, bo króliki je bardzo chętnie jedzą. I ogólnie mówiłam też, żeby futerkowe wprowadziło te ciasteczka do siebie, bo są naprawdę świetne. No i oczywiście makuch, koperek. I tutaj mamy jeszcze nowy zakwaszacz na testy. Tutaj ten zakwaszacz. Zróbcie sobie stop klatka i przeczytajcie, <laughs> co tutaj ładnie pisze. Dla niedowiarków. <laughs> Wieje i wieje i tak patrzę, to drzewo tak chodzi, ale <laughs> mam nadzieję, że nie spadnie, bo normalnie porażka by była. No to właśnie przyszłam sobie nagrać tutaj pożegnanko dla Was. Rozdać sianko, bo już trzeba, a tu widzę, że to sianko będzie do wywalenia, bo tu same to gówno jest wodne, jak ja to mówię. Ach, masakra. Jak mnie to wkurza. Teraz jak będę kosić łąkę, no to na pewno od połowy przynajmniej, żeby te szroty ominąć. No dobra, nie zapomnijcie o łapeczce, bo trochę tam spadliście z tymi łapkami, a to jest jednak bardzo ważne i potrzebne na potrzeby nagrywania filmów i w ogóle to w ogóle. Także dziękuję Wam za oglądanie, łapeczka w górę, trzymajcie się, hej!